Moi drodzy, dzisiaj ostatnie takie nasze spotkanie o tym duchowym znaczeniu postu. Kończy się i się nie kończy to, co rozpoczęliśmy na początku Wielkiego Postu. Ja mam nadzieję, że też to, co nam udało się przeżyć w związku z postem, tym rozumieniem postu, że to gdzieś tam w każdym z nas zostanie. Bo to poszczenie nasze, ono nie dotyczy tylko Wielkiego Postu, ale tak naprawdę każdego dnia w ciągu roku, w każdej chwili możecie w swoim życiu zarządzić post. Wtedy, gdy będziecie czuli taką duchową potrzebę, że tego potrzebujecie, że to wam pomoże zatrzymać się, zrozumieć pewne rzeczy, popatrzeć inaczej na pewne rzeczy. Ale też możecie zarządzić taki święty post w swoim życiu każdego dnia, gdy zauważycie, że potrzeba coś bardzo poważnie omodlić, nad czymś szczególnie się skupić, o coś szczególnie poprosić Pana Boga. Kiedyś w pierwszych wiekach chrześcijaństwa, później też zresztą wielu świętych, i taka była praktyka często w zakonach, że przed ważniejszymi wydarzeniami ludzie pościli. I moi drodzy, nic nie stoi na przeszkodzie, abyśmy przed jakimiś ważniejszymi momentami naszego życia zaczęli przeżywać, czy zarządzili w swoim życiu trzydniowy post, czy jednodniowy post. Moi drodzy, nic nie stoi na przeszkodzie, abyśmy, nie wiem, przed zbliżającym się ślubem własnego syna, córki, zaczęli pościć w tej intencji o dobre małżeństwo, dobry związek, o to, aby zbudowali dobrą rodzinę. Przed zbliżającymi się jakimiś ważnymi dla was rocznicami jako małżonkowie, czy takimi osobistymi, nic nie stoi, moi drodzy, na przeszkodzie, żeby wcześniej zarządzić w swoim życiu taki post, żeby tę uroczystość, to ważne dla was wydarzenie, przeżyć szczególnie głęboko i duchowo, bo to o to chodzi przede wszystkim. Dlatego zawsze pamiętajcie to, co nam podaje Kościół, o czym mówię od samego początku, że są takie rzeczy i to, co Pan Jezus już pokazuje w Ewangelii, są takie sprawy, które da się wyprosić u Boga tylko modlitwą i postem. Modlitwa nie zawsze wystarcza. Ale to myślę, że każdy z was już po tym czasie postu to trochę czuje i rozumie. Ci, którzy są już po tym swoim dniu postu, a jeszcze jest kilka osób spośród nas, którzy jeszcze czekają na ten dzień. Chociaż każdy z was na pewno oprócz tego dnia wyznaczonego też miał kilka dni takich, które tak samo od siebie chciał przeżyć szczególnie pod względem postu, wstrzemięźliwości.
Ja dzisiaj na koniec chciałbym powiedzieć o tym, co będziemy przeżywać za tydzień, gdy już się nie spotkamy, bo będzie Tryduum Paschalne, Wielki Czwartek, Wielki Piątek, Wielka Sobota. Moi drodzy, i w kontekście tych trzech wielkich dni, Wielkiego Czwartku, Wielkiego Piątku, Wielkiej Soboty, warto zwrócić uwagę na to, jaki charakter ma post w tych trzech dniach, które są przed nami. Jak wygląda wtedy wstrzemięźliwość i umartwienie. Najpierw taka ważna rzecz, którą trzeba sobie uświadomić, iż post podczas Tryduum Paschalnego, czyli podczas Wielkiego Czwartku, Wielkiego Piątku, Wielkiej Soboty, ma zupełnie inny charakter niż ten post, który przeżywaliśmy przez te ostatnie 40 dni. Bowiem w te 3 dni, Wielki Czwartek, Wielki Piątek, Wielka Sobota, post ma tak zwany charakter liturgiczny i post ma charakter paschalny. W Wielkim Poście chodziło przede wszystkim o post w takim wymiarze ascetycznym, czyli w tym kontekście to, co Pan Jezus nam pokazał podczas pobytu na pustyni, jako walka z szatanem, walka ze swoją słabością, to, o czym sobie mówiliśmy praktycznie na każdym spotkaniu. I takiego przykład takiego postu daje nam Pan Jezus. Oczywiście każdy post ma swoje odniesienie do Jezusa Chrystusa. I teraz, moi drodzy, pościmy podczas Tryduum Paschalnego, Wielki Czwartek, Piątek, Sobota, dlatego, ponieważ zabrano nam oblubieńca. Wiemy, że Wielki Piątek to jest dzień śmierci Jezusa. Sobie wyobraźcie taką sytuację, że to jest czas, między innymi na to wskazuje niesprawowanie tego dnia mszy świętej, że nie ma Jezusa. Po prostu umarł, zabrano nam Go. To jest taka sama sytuacja, jak sobie wyobraźcie, gdy tracicie kogoś bliskiego. Po prostu go nie ma. I teraz, moi drodzy, post podczas Tryduum Paschalnego, Wielki Czwartek, Wielki Piątek, Wielka Sobota. On ma ten wymiar związany z zabraniem nam Jezusa. I dopiero po Wigilii Paschalnej, czyli u nas Wielką Sobotę, gdy wieczorem będziemy sprawować mszę Zmartwychwstania Pańskiego, gdy będziemy świętować już zmartwychwstanie Pana Jezusa, wtedy kończy się post, Wigilię Paschalną. Bo to jest liturgicznie wydarzenie, w którym przeżywamy zmartwychwstanie Pana Jezusa, więc zostaje nam zwrócony nasz oblubieniec, Jezus Chrystus. Śmierć zostaje pokonana. I teraz, moi drodzy, skoro wrócił oblubieniec, więc nie ma sensu pościć.
Ale to dopiero po mszy Wigilii Paschalnej. I teraz, moi drodzy, Kościół przez te 3 dni modli się i pości w oczekiwaniu na powrót swego Pana. I teraz, moi drodzy, to pozostawanie przez Wielki Piątek, Wielką Sobotę i trwanie w takim niedostatku, w takim też tym fizycznym łaknieniu, gdy jesteśmy głodni, jest wyrazem naszej duchowej postawy i tęsknotą za zjednoczeniem z oblubieńcem Jezusem. I teraz, moi drodzy, zobaczcie, że to bardzo dobrze widać w Eucharystii, o czym sobie wcześniej mówiliśmy, na czym polega post eucharystyczny. Chodzi o wzbudzenie w sobie tej tęsknoty za Jezusem. My pewnie jeszcze długo tego nie doświadczymy w naszym życiu, ale może ktoś z was tego doświadczył, gdy może kiedyś wyjeżdżał daleko za granicę. Gdy jest w nas taka potrzeba bycia na mszy świętej, przyjęcia Komunii Świętej, a nie ma takiej możliwości. Gdzieś za granicą, gdzie nie ma kościoła, nie ma parafii, nie ma możliwości bycia na mszy świętej, przyjęcia Komunii Świętej. Jaka wtedy jest tęsknota za byciem na mszy świętej. I to jest właśnie ten duchowy wymiar naszej tęsknoty za Panem, którego nam zabrała śmierć. My mamy dzisiaj taki komfort, że każdego dnia możecie przyjść do kościoła, praktycznie codziennie przyjąć Komunię Świętą. Jedyna tęsknota, która może się wzbudzić w nas za Jezusem, to jest sytuacja, kiedy trwamy w grzechu. Kiedy trwamy w grzechu i coś w nas takiego się dzieje, że mamy blokadę przed pójściem do spowiedzi. I z jednej strony jest jakiś lęk, jakiś opór przed spowiedzią. Wielu ludzi tak ma. A z drugiej strony jest takie ogromne pragnienie, żeby jednak w końcu przystąpić do tej Komunii Świętej. I moi drodzy, to jest właśnie ta tęsknota za Panem, którego nam coś zabrało. Przez te Triduum Paschalne, Wielki Czwartek, Wielki Piątek, Wielka Sobota. To jest sytuacja, kiedy śmierć zabrała nam Pana. Czasami to jest tak, że grzech nam zabiera Boga. Trwamy w grzechu, nie umiemy z nim skończyć, nie umiemy z nim zerwać, nie jesteśmy gotowi jeszcze na spowiedź świętą. I wtedy grzech zabiera nam Boga, bo nie możesz przystąpić do Komunii Świętej. Moi drodzy, post to nie tylko wstrzemięźliwość od pokarmów, ale to przede wszystkim wejście w taką postawę przeżywania własnej kruchości, własnej niewystarczalności. Moi drodzy, bo dlaczego jest tęsknota za Bogiem? Dlaczego mówimy o tym oczekiwaniu na Pana? Bo to pokazuje, że my sami sobie nie wystarczamy.
To jest też tak jak w relacji z drugim człowiekiem. Oczywiście ktoś może powiedzieć, mi to najlepiej się żyje, jak jestem sam, jak jestem sama. Tak możemy sobie pożyć tydzień, miesiąc, parę miesięcy. Ale zawsze w pewnym momencie odezwie się tęsknota za kimś, bo nasze życie zawsze dopełnia się w relacji z drugim człowiekiem albo w relacji z Bogiem. Dlatego, moi drodzy, jak zabierają nam Jezusa Chrystusa śmierć, Wielki Piątek, to nagle wtedy doświadczamy, że my bez Jezusa czujemy się nie tak. Jest jakaś pustka w człowieku. Wielki Piątek ma niesamowity wymiar, jeszcze większy tak naprawdę Wielka Sobota, kiedy jest jedna wielka cisza w Kościele. Przychodzicie w Wielką Sobotę do Kościoła na adorację, jak będziecie przychodzić, jedyne, z czym się spotkacie, to jest cisza. Nie będzie żadnej mszy świętej, nic. Będzie jedna wielka cisza. I ta cisza pokazuje też nam, ma nam pokazać tęsknotę, że jak nie ma Boga przy nas, jest jedna wielka pustka w nas. I teraz, moi drodzy, oprócz więc postu rozumianego jako wstrzemięźliwość od pokarmów, winien to być również post od tego wszystkiego, co zdaje się nam, czy przez co próbujemy jakby wypełnić tę naszą pustkę w życiu. Dla wielu z nas, moi drodzy, w Triduum Paschalne dobrym postem byłoby odłączenie telewizora od prądu i go zostawienie, żeby nic nam tam nie gadało i nie brzęczało. Dla wielu z nas postem dobrym będzie w Triduum Paschalne wyłączenie radia, może czasami ograniczenie spotkań. Bardzo często my sięgamy po telewizor, po radio, po jakieś takie spotkania z ludźmi, czasami chore relacje, bo gdzieś próbujemy coś w sobie załatać. Gdzieś czujemy tę pustkę i czymś ją musimy zakleić. A w Triduum Paschalne przez ten czas Wielkiego Piątku, Soboty, wcześniej czwartku, mamy właśnie pobyć trochę w tej takiej pustce, żeby zobaczyć i odkryć, za czym ja tak naprawdę tęsknię, czy tak naprawdę mi tego Boga brakuje w życiu. I to nie jest taka pustka, którą sobie sami tworzymy, ale to jest sytuacja, w którą, żeby to przeżyć, musimy się na to zgodzić, że faktycznie Jezusa nam zabrano. To nie jest, że tracimy Jezusa na własne życzenie. To śmierć zabiera nam Jezusa i to Jezus się na to godzi. To Jezus, słuchając Ojca, który wyznacza godzinę Jego śmierci, odchodzi. I teraz, moi drodzy, prawdziwy post i prawdziwe umartwienie to wchodzenie w takie życie i łączenie się z tym, co inni mi tak naprawdę przygotowują. Zobaczcie, my ciągle mamy taką w sobie pokusę kontrolowania.
Kontrolowania i wyznaczania sobie to, na co mnie stać. Zaczynają się schody w momencie, kiedy ktoś inny zaczyna nam serwować cierpienie, samotność. Inaczej się przeżywa samotność, która jest moim wyborem. Inaczej się przeżywa samotność, jak ktoś mnie skazuje na samotność. Gdy odchodzi mąż, gdy zostawia żona, taka samotność strasznie boli. To jest inna samotność niż tą, którą ja wybieram, że chcę być sam. I tak samo, moi drodzy, gdy przychodzi śmierć kogoś bliskiego, i to jest taka samotność, przychodzi taka pustka, którą trzeba przyjąć, bo to nie jest mój wybór, że kogoś tracę. I teraz, moi drodzy, to też jest jakby jeden z wymiarów postu w czasie Triduum Paschalnego. My się godzimy na to, bo się wcześniej Jezus na to zgodził, że śmierć nam go zabiera. I nie ma. I możemy chodzić w Wielki Piątek, Wielką Sobotę, czuć się nie tak, bo to ani to organy nie grają, ten ołtarz taki obnażony, taka pustka w tym kościele, taka cisza. I to jest, moi drodzy, ta przestrzeń, ta cisza, w którą wchodzimy, bo to Jezus się na to zgodził. I to też jest jeden z wymiarów postu, gdzie to nie my dyktujemy warunki naszego życia, ale uczymy się przyjmować to, co daje nam Bóg. Najpierw Triduum Paschalne, później przyjdą takie sytuacje naszego życia, takie różne doświadczenia i tragedie naszego życia, gdzie trzeba będzie się uczyć wyciągać po nie ręce, jak Jezus wyciągnął ręce po swój krzyż. Krzyż, który wkładają Jezusowi na ramiona, to nie jest Jego wymysł. To inni przygotowali krzyż Jezusowi. On się na to tylko zgodził i wszedł w to, co mu ludzie przygotowali. I teraz, moi drodzy, cała dojrzałość naszej wiary to jest właśnie ta, że gdy przyjdzie taki moment twojego życia, kiedy trzeba będzie wyciągnąć ręce po to cierpienie, które często inni nam zadają. W sensie wyciągać nie, że chcemy sami siebie jeszcze katować i dołować, ale wyciągać w takim duchu, że wierzę, że i to można przejść. Jezus godzi się na śmierć, ja mam wrażenie, że z jednego powodu, bo On ma zapewnienie od Ojca, że trzeciego dnia zmartwychwstanie. I teraz, moi drodzy, jeżeli ja jako człowiek wierzący mam 100% pewności, że Bóg jest ze mną i mnie nie zostawi, to wy jesteście gotowi, będziemy gotowi wyciągać ręce po każdy krzyż i każde doświadczenie. My się boimy cierpienia, bo my tak naprawdę do końca nie wierzymy, że Bóg w tym cierpieniu jest z nami.
I Wielki Piątek to nam bardzo dobrze pokazuje. Wielu ludzi boi się i nie umie przeżywać Triduum Paschalnego. Dlatego jest tam taka mała pokusa. Ucieczka w robienie ciasta, przygotowywanie dań, sprzątanie mieszkania, mycie okien. Wiecie, że tak można przeżyć Wielki Czwartek, Wielki Piątek, Wielką Sobotę. I budzicie się w niedzielę zmartwychwstania zmęczeni i nie chce wam się świętować. I nie chce nam się cieszyć nawet zmartwychwstaniem Jezusa. Dlaczego? Bo nie umieliśmy wejść w Jego śmierć. Bo nie zgodziliśmy się na tę śmierć, na tę pustkę, którą Jezus nam daje w czasie Triduum Paschalnego. Dlatego, moi drodzy, zobaczcie, że my często uciekamy przed cierpieniem. Nas cierpienie załamuje, bo my nie wierzymy, że w tym cierpieniu może być z nami Jezus. Nam się wydaje, że jak wszystko się dobrze w życiu układa, to Jezus nam błogosławi. A jak przychodzą trudności, to już nie błogosławi, tak? Zobaczcie, za chwilę prawie 400 osób wyjdzie na ekstremalną drogę krzyżową. Ja już od kilku dni rozmawiam z ludźmi i mówią, jak dobrze, żeby nie padało. To znaczy, że Pan nam błogosławi. A jak dzisiaj będzie w nocy padać, to znaczy, że nie błogosławi. Moi drodzy, nie chodzi o to, żeby był komfort w życiu. Ja wiem, że tak najłatwiej, ja też tego szukam. Ale chodzi o to, żeby tak jak Jezus umieć przeżyć nawet taką swoją śmierć. W takim poczuciu także, żeby było tak wszystko idealnie w moim życiu. Wierząc, że i w tym jest Bóg. Że Jezus, że to, co mieliśmy przed chwilą na krzyżowej drodze, rozważanie przy 14 stacji, że nie trzeba się bać wchodzić i do grobu, jeżeli przyjdzie taka sytuacja w życiu. Że jeżeli przyjdzie taki moment w życiu, nie trzeba się bać wchodzić i na Golgotę. A wielu z was swoją Golgotę przeżywało w życiu nieraz, albo teraz przeżywa. Ale moi drodzy, nawet jeżeli mamy doświadczenie takiego totalnego i pustki i grobu w życiu, z różnych powodów, to o to chodzi, żeby w tym wszystkim uwierzyć, że i tak Bóg jest. Bóg nas nie zostawi. I to jest ta tęsknota, którą nam pokazuje post w Triduum Paschalne. Czy ja tęsknię za tym Bogiem, czy nie. Nawet jeżeli w uczuciach, w emocjach nic nie czuję, w ogóle nie odczuwam tego Boga. Ale jest jeszcze wiara i pewność, że On mnie nie zostawi. I jak w niedzielę rano się obudzicie świętować zmartwychwstanie Jezusa, to właśnie trzeba się ucieszyć, że mnie wiara nie zawiodła.
Że przeżyliśmy czas Wielkiego Piątku, soboty ze świadomością, że Bóg jest i się nie zawiedliśmy. I z tego płynie największa radość. Te wszystkie zewnętrzne rzeczy, które są, procesje rezurekcyjne, spotkania z ludźmi i tak dalej, to wszystko jest tylko zewnętrznie ma nam pomóc. Ale chodzi, żebyśmy wewnętrznie odczuli radość, że się nie zawiedliśmy po raz kolejny na Bogu, bo przyszedł poranek zmartwychwstania. I życzę wam, abyśmy my też uwierzyli, że przyjdzie taki czas poranka zmartwychwstania również dla naszej dzisiaj ciemności, którą przeżywamy. Na tym kończymy tym akcentem postu w Triduum Paschalne. Ale to nie jest tak naprawdę koniec jeszcze, bo już was zapraszam i dzisiaj tylko krótko wspomnę, o tym będziemy jeszcze więcej mówić. Wiecie, że w tym roku mija 100. rocznica objawień fatimskich. W Fatimie Matka Boża wzywa do modlitwy, do pokuty, do wynagradzania za grzechy. Tam się pojawia również cały, cały motyw i prośba o pierwsze soboty miesiąca przy okazji objawień fatimskich. I moi drodzy, chciałbym, żebyśmy też w naszej parafii jakoś ten czas 100. rocznicy objawień fatimskich szczególnie przeżyli. Będziemy go przeżywać od 13 maja, gdy były pierwsze objawienia, do 13 października. I na ten czas przeżywania tej rocznicy setnej objawień fatimskich ja was już dzisiaj zapraszam. Tak sobie to pomyśleliśmy, że trzeba spełniać to, co Matka Boża prosi w Fatimie. Więc chcemy przez ten czas od 13 maja do 13 października uczynić takie jedne wielkie rekolekcje, żeby przybliżyć się do tego, czego oczekuje od nas Matka Boża w Fatimie. Jest 100. rocznica, więc przez ten czas chcemy przeżyć w takich hasłach trzech na tą 100. rocznicę: 100 godzin adoracji, 100 odmówionych różańców i 100 dni postu. Ja czuję i mam wrażenie, że wśród was chętnych do postu już mam. Od maja znowu. I do tego chcę was zaprosić. 100 dni postu to znaczy, że od 13 maja do 13 października wyznaczymy 100 dni. I tak jak mieliśmy w Wielkim Poście, kiedy ktoś z was podejmie tego dnia post w intencjach wynagradzających, tak jak prosiła Matka Boża w Fatimie. Zaprosimy do tego jeszcze inne osoby, żeby móc przez ten czas przeżyć 100 modlitw różańcowych i 100 godzin adoracji. To znaczy mieć konkretną jedną osobę pewną na jedną godzinę adoracji od 13 maja do 13 października. Czy jak dobrze liczycie, potrzeba nam 300 osób.
Myślę, że z tym nie będzie problemu. I oprócz tego, moi drodzy, przez ten czas od 13 maja do 13 października chciałbym, abyśmy na spotkaniach, szczególnie 13 każdego dnia miesiąca, tak jak teraz spotykamy się w piątki, tak wtedy byśmy spotykali się każdego 13 dnia miesiąca i omówili sobie temat 7 grzechów głównych, bo skoro Matka Boża mówi o wynagrodzeniu, to mówi to w kontekście naszych grzechów. I takich 7 spotkań o 7 grzechach głównych. Na razie rzucam pomysł. I ostatnia rzecz to są pierwsze soboty miesiąca, że tak jak tutaj w Wielkim Poście mieliśmy ten obowiązek odprawienia drogi krzyżowej w dniu naszego postu, tak chciałbym, abyśmy też zechcieli przeżyć przez ten czas od 13 maja do października 5 sobót miesiąca. Tak jak o to prosiła Matka Boża, w tych intencjach wynagradzających. To jest, moi drodzy, taki pomysł, o tym będę mówił w pierwszą niedzielę maja, całą niedzielę, zapraszając Was jednocześnie na spotkanie, które będzie w tygodniu przed 13 maja. Jesteście pierwsi, o którym o tym mówię. Te więcej szczegółów powiemy sobie na spotkaniu przed 13 maja, które będzie ogłoszone w pierwszą niedzielę maja. I zapraszam Was, abyście też, i zachęcam, żebyście podjęli też to dzieło, aby też to nasze poszczenie nie skończyło się wraz z końcem Wielkiego Postu. Abyśmy dalej się spotykali, dalej trwali w tej naszej wspólnocie i też cały czas poznawali, wchodzili w głębiej w te tajemnice naszej wiary. To tak Wam rzucam na zachętę, na zastanowienie, na przemyślenie, żeby tę rocznicę setną fatimskich objawień naprawdę szczególnie uczcić w naszej parafii i ją przeżyć. Bardzo Wam serdecznie dziękuję wszystkim tym poszczącym przez ten czas Wielkiego Postu. Dziękuję Wam również za wszystkie ofiary, które składaliście na jałmużnę wielkopostną. Naprawdę udało nam się dzięki Waszym ofiarom bardzo wielu ludziom pomóc. Nie tylko kupując żywność, ale też kupując lekarstwa, wspierając innych w nagłych takich przypadkach choroby, cierpienia, gdzie gdzieś w pewnych rodzinach nagle zaczął być odczuwany brak pieniędzy, bo przyszło jakieś nieszczęście, choroba. I wierzcie mi, że naprawdę dzięki waszej ofiarności, dzięki tej jałmużnie wielkopostnej, wielu ludziom udało się pomóc. Myślę, że jeszcze będzie okazja do tego, gdy spotkamy się w maju, znowu więcej wam o tym powiedzieć, o tych formach pomocy, której udzieliliśmy dzięki waszej ofiarności, żebyście też wiedzieli, że tak każdy pieniądz, nawet ten najmniejszy, on poszedł na konkretną pomoc konkretnym ludziom, którzy naprawdę dzięki waszemu poszczeniu i waszej ofiarności chociaż trochę daliśmy radości ludziom, którzy zmagają się z różnymi doświadczeniami życia.
Bardzo Wam wszystkim serdecznie dziękuję za tę modlitwę, za ten post. Za chwilę o 20 będzie msza święta, kolejne wielkie wydarzenie, ekstremalna droga krzyżowa. Kto z Was może, zapraszam. Dzisiaj jeszcze o 21 rozpocznie się adoracja całonocna u ojców kapucynów w świętym Antonim. Kto z Was też może, zapraszam Was na tę modlitwę i w intencji tych, którzy będą wędrować na trasie, tych, którzy będą przeżywać takie zmaganie fizyczne, abyście im towarzyszyli, wspierali ich swoją modlitwą tyle, ile możecie, bo wielu z nich naprawdę podejmuje wielkie dzieło i wyzwanie swojego życia. Bardzo wszystkim, całej wspólnocie poszczącej dziękuję, udzielę na koniec Bożego błogosławieństwa i zapraszam już w maju, abyśmy weszli w kolejne rekolekcje, tym razem o Fatimie. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bóg zapłać, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.